Życia Bydgoszczy i okolic. Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedną Bydgoszcz mam, bo moim miastem Bydgoszcz jest to.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że pokażę kilka ciekawostek związanych z Bydgoszczą. Mam nadzieję, że materiał się spodoba, a więc zapraszam do oglądania. Na dzisiejszym placu teatralnym do tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku znajdował się kościół karmelitów pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. Również w jego okolicy mieściła się nekropolia. Prace archeologiczne wykonano tam w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego. Podczas remontu fosza znaleziono czterysta sześćdziesiąt pięć szkieletów pochowanych w obrządku chrześcijańskim, bez trumien, ale owiniętych w całun. Większość zmarłych miała od dwudziestu jeden do trzydziestu dziewięciu lat. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku powstała stocznia i fabryka maszyn na Kapuściskach Małych, która już cztery lata później została wcielona do Bydgoskiego Towarzystwa Holowniczego. To właśnie nad starorzeczem Brdy wyprodukowano najwięcej jednostek pływających, zarówno z napędem własnym, jak i bez napędu, w tym również barkę Lemara. W dniu dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Adolf Schmidt z Bydgoszczy podpisał umowę na budowę żelaznej barki, tak zwanej Finówki Dużej, za kwotę czterdziestu tysięcy ówczesnych złotych. Termin odbioru barki ustalono na cztery miesiące od dnia otrzymania materiału z huty. Barka otrzymała nazwę Lemara. Był to skrót od imion rodziców właściciela, Leona i Marii. Lemara była trzecią barką w rodzinie Schmidtów. Pierwszą była Barbara, drugą Inga i czwartą Charlotta, przemianowana na Tamara, którą zwodowano w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W ramach przebudowy bydgoskiego Starego Rynku oznaczono linię przebiegu osiemnastego południka, długości geograficznej wschodniej, którą zakończono zegarem odmierzającym czas bydgoski. Zegar ma ciekawe, nietypowe wskazówki, które zostały zaprojektowane tak, aby przy spotkaniu się tworzyły delikatny zarys jednego z bydgoskich spichrzy. Wejście główne do bydgoskiej katedry zdobią renesansowe drzwi dębowe, siedemnasty wiek, ozdobione herbami i inicjałami cechów oraz mieszczan bydgoskich.
Często się zastanawiałem, który z bydgoskich budynków jest najwyższy. Okazuje się, że jest to kościół świętego Andrzeja Boboli przy Placu Kościeleckich. Jego wysokość wynosi siedemdziesiąt sześć przecinek dziewięć metrów z krzyżem i sześćdziesiąt dziewięć przecinek jeden metra bez krzyża. Za to River Tower to najwyższy budynek mieszkalny w Bydgoszczy. Dwie wieże wznoszą się na wysokość sześćdziesięciu czterech metrów. Pylon trasy uniwersyteckiej jest wyższy o cztery przecinek siedem metra. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Będzie tego więcej, takich ciekawostek. Także pozdrawiam i do następnego.
Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.